Cześć kochani, witajcie w odcinku, o który naprawdę dostałam bardzo dużo próśb i który bardzo, bardzo odkładałam w czasie, ale dzisiaj przyszedł w końcu czas, by opowiedzieć Wam o Annie Przybylskiej, aktorce naprawdę uwielbianej, takiej, która budzi bardzo dużo sympatii, ma bardzo dużo fanów, zarówno dzięki swojemu usposobieniu, jak i niebanalnej urodzie, a także niesamowitemu talentowi, któremu nie przeszkadzał brak szkoły aktorskiej. Wieloletnia partnerka Jarosława Bieniuka, matka trójki dzieci, kultowa Marylka ze Złotopolskich, która zmagała się z nowotworem trzustki, będzie moim i waszym dzisiejszym tutaj gościem. Oczywiście skupimy się na jej życiu, na karierze, ale przede wszystkim myślę, że ta opowieść będzie o tym, jakim po prostu człowiekiem była Anna Przybylska. Zdecydowanie miała coś, za co wszyscy ją uwielbiamy i myślę, że mimo że minęło od jej śmierci już kilka lat, nadal nie możemy o niej zapomnieć. Serdecznie zapraszam Was na odcinek o tej niesamowitej aktorce. Nie liziaj mnie. Urodziła się dwudziestego szóstego grudnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku o godzinie trzeciej dwadzieścia w Gdyni. Gdy przyszła na świat, była okropna zima, nazywana nawet zimą stulecia. Była córką Bogdana Przybylskiego, oficera marynarki wojennej w stopniu komandora porucznika, który zmarł dwudziestego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku wskutek choroby nowotworowej, oraz Krystyny z zawodu technika gastronomii. Pochodziła z Gdyni i to właśnie z tym miastem związała swoją przyszłość. W dzieciństwie już wykazywała zainteresowanie właśnie tą artystyczną strefą życia. Już jako dziecko występowała w zespole wokalno-tanecznym Jantarki. Studiowała pedagogikę na Akademii Marynarki Wojennej w Gdyni, jednak studia te przerwała po roku. I zarówno mama, jak i siostra, z którymi mieszkała w Gdyni, mówiły, że od dziecka marzyła o tym, by występować, by znaleźć się na scenie. To marzenie udało jej się spełnić dość szybko, bo już jako licealistka wzięła udział w konkursie dla modelek. I o ile pamiętacie moje odcinki, które jakiś czas temu dla Was robiłam, bo akurat ostatnio nie było takiej kariery, ale wiele aktorek P R L właśnie tak zaczynało, czy to spikerek telewizyjnych, czy to aktorek, właśnie od konkursów dla modelek. Należała do agencji modelek Perfect Studio i dotarła w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku do pierwszej trójki konkursu Twarz Roku. I to właśnie stamtąd została zaproszona na casting do filmu, w którym zagrała w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku, a był to film Ciemna strona Wenus, gdzie wcieliła się w postać suczki.
Film Radosława Piwowarskiego, który na ekrany trafił w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku, okazał się być dla niej przepustką do kariery. Nie tylko dlatego, że dała się tam poznać jako świetna aktorka, która radzi sobie jak ryba w wodzie na planie filmowym, ale również widzowie zapamiętywali jej niesamowitą urodę, bardzo dziewczęcą, ale wręcz hipnotyzującą. I do tego ten y, niesamowity głos. Jednak głos, po którym można człowieka rozpoznać, to myślę, że jest większy atut niż wada. Łobuziara z urodą nastolatki i głosem Jana Himilsbacha w zasadzie nie musiała niczego grać. Pojawiła się w polskim kinie znikąd i od razu stała się fenomenem. Przed kamerą bardziej naturalna od szkolonych aktorek utożsamiała polski sen lat dziewięćdziesiątych. Była idealną dziewczyną z sąsiedztwa, która trafiła na okładki magazynów i do telewizji w szczytowych godzinach oglądalności. To jest opis Anny na tylnej okładce jej biografii pod tytułem Ania, którą ja czytałam i którą już Wam nawet na tym kanale kiedyś polecałam. I właśnie Piwowarski był tym mężczyzną, który otworzył jej drogę do kariery filmowej i który później również tę karierę wspierał. I tak swoją przyjaciółkę wspominał później, bo tak ta dwójka mocno się zaprzyjaźniła. Ilekroć widzę na mapie Gdynię, to zawsze myślę o Ani. Tak mi się ona przykleiła do tej Gdyni. Filmy robiliśmy w Warszawie, ale ja ją często odwoziłem na pociąg do Gdyni i odbierałem, jak przyjeżdżała do Warszawy. Ona była wtedy nieletnią dziewczynką. Dbaliśmy o Anię jak o własne dziecko. Mówi Piwowarski w rozmowie z Faktem. I mimo że faktycznie myślę, że Annę Przybylską kochaliśmy również za jej charakter i ten charakter przebijał często z jej ról, to jednak nie było tak, że był on tak silny, by niczym się nie przejmowała. Jak mówi jej rodzina, bardzo doskwierało jej to, że nie jest aktorką z wykształceniem. W świat aktorstwa wchodziła z ufnością, przeżywała wielką fascynację, zawsze jednak miała kompleks braku szkoły aktorskiej. Mimo że wielu wielkich aktorów patrzyło na nią przychylnie, ciągle była ciut gorsza. Dopiero później zrozumiała, że wykształcenie nie ma znaczenia. Ania miała naturalny talent, podobała nam się wszędzie, gdzie występowała. Za każdym razem widać było ogrom pracy, jaki włożyła w rolę. Tak naprawdę ciągle czekała na rolę życia, w której chciała się spełnić. I ta przyjaźń z reżyserem zaowocowała kolejną rolą, kolejną rolą bardzo znaczącą, bo oczywiście ta pierwsza była otwierająca, ale to właśnie rola Marylki w Złotopolskich przyniosła Annie Przybylskiej rozpoznawalność, o której myślę, że nawet wtedy jeszcze nie marzyła. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku zadebiutowała w Złotopolskich. Ta rola przyniosła jej największą popularność. I faktycznie po sukcesie tego e, serialu media nie odstępowały jej na krok, ale trzeba wziąć pod uwagę to, że media też się rozwijały i to właśnie bardzo mocno w tę brukową stronę.
Czyli na początku to, że jej nie odstępowały, wiązało się z wywiadami, z zapytaniami o nie, a później niestety już czasami, nawet nie bójmy się tego słowa, z prześladowaniem. Ale zanim do tego dojdziemy, to jeszcze powiem Wam o tym, jak ta rozpoznawalność wpływa na życie. To wspominała siostra aktorki. Mieć sławną siostrę nie jest wcale przyjemnie. Czasami chodziłyśmy razem do Klifu, czyli galerii handlowej, i nie można było wówczas się skupić na sobie, trzeba było być dyskretnym i mieć oczy dookoła głowy. Każdy przysłuchiwał się, co mówimy, uśmiechał, robił zdjęcia. I faktycznie siostra Ani mówiła, że być może w tamtym czasie sodówka na chwilę przyszła, ale jak szybko się pojawiła, tak szybko zniknęła. I mimo że była tak uwielbiana, to ona nie przepadała w końcu już później za tym zainteresowaniem. Mówiła, że wywiady na przykład po premierze filmu to dla niej największa zmora, a od blasku fleszy wolała domowe zacisze i na ten dom bardzo mocno stawiała. Za to też była uwielbiana, ale oczywiście ludzie jej łaknęli i zainteresowanie nią było ogromne, dlatego że rzadko można było zobaczyć i porozmawiać z Anną Przybylską, była tym bardziej łakomym kąskiem. Również za sprawą związku z piłkarzem Jarosławem Bieniukiem, który tak mówił o początku ich relacji. Ogromnie mi się podobała, nie chciałem więc, żeby stała się tylko przygodą. Imponowała mi tym, co robiła zawodowo, ale dla mnie przez kilka lat był to owoc zakazany, żona kolegi. I widziałem, jak patrzy na mnie tymi swoimi dużymi ślepiami i wyobrażałem sobie różne rzeczy. I faktycznie tak było, bo w dwutysięcznym roku aktorka poślubiła tenisistę Dominika Zygrę, ale to małżeństwo się nie powiodło. Już po roku się rozwiedli. Aktorka bardzo przeżyła rozwód, liczyła, że małżeństwo to jest coś nierozerwalnego, że tak naprawdę ten moment, kiedy sobie przyrzekną, sprawi, że będą mogli właśnie już myśleć o wspólnym domu, o rodzinie, ale niestety nic takiego się nie stało. Wróćmy jednak jeszcze na chwilę do jej kariery. Zastanawiałam się, co mogło sprawić, że była y, aż tak uwielbiana, oprócz tego oczywiście, że była trochę niedostępna, ale skądś jednak to uwielbienie na początku się wzięło? I wydaje mi się, przeczytałam zresztą i myślę, że to jest trafne określenie, że była takim polskim Kopciuszkiem, bo wielokrotnie nawet wy tutaj piszecie w komentarzach, że tak, na pewno tutaj jakieś znajomości, coś tutaj się musiało wydarzyć, że ta osoba zdobyła taką popularność, a u Anny Przybylskiej rodzice nie mieli żadnych znajomości, nie byli ze stolicy, Ania nawet nie miała szkoły. A tutaj się okazało, że faktycznie nie dość, że tak świetnie sobie radzi, to jeszcze jest taką po prostu równą babką. I choć uwielbiała swój zawód, a popularność ją męczyła, to jednak korzystała z niej. Bardzo często grywała na przykład w reklamach. Była jedyną polską aktorką, która była twarzą marki Astor na całą Europę.
Oprócz tego wielokrotnie wystąpiła w reklamach takich sieci jak C C C, Garnier czy Play. Fakt, była królową polskich reklam, ale bardzo skrupulatnie je dobierała. Mnóstwo odrzucała. Nie czuła się niedoceniana aktorsko, ale była świadoma, że wiele ról dostaje ze względu na urodę. Czasami się wkurzała i mówiła, kurczę, znowu rola k***y. Ale nie ukrywała, że to jest dar od Boga, że nie jest to do końca wypracowane, ale właśnie ta autentyczność sprawiała, że tak bardzo szczerze trafiała nam do serca. Nie muszę się jakoś specjalnie przygotowywać. Bez zbędnych ceregieli potrafię wejść na plan uśmiechnięta, żeby po chwili odegrać najbardziej dramatyczną scenę, w której zalewam się łzami. Po prostu uwielbiam grać. Staram się jedynie nie wysilać zbytnio podczas prób i całą swoją energię uruchomić podczas ujęcia. I mimo że czasem faktycznie uroda przeszkadzała jej, bo właśnie przez tą urodę była czasem obsadzana właśnie w takich rolach, jak tutaj niewybrednie skomentowała, to jednak też czasem nie uciekała od tego, by tę urodę promować i pokazywać. Wystąpiła nawet dwukrotnie na łamach Playboya w listopadzie dwutysięcznego i w czerwcu dwa tysiące drugiego roku. Również w dwutysięcznym roku zagrała w kolejnym głośnym filmie Sezon na leszcza. W latach dwa tysiące trzeciego do jedenastego cieszyła się sympatią widzów, wcielając się w rolę doktor Kariny w sitcomie Daleko od noszy, emitowanym przez telewizję Polsat. Ale też czasem jak tak patrzę na aktorów, to myślę sobie, że oni faktycznie często chcą być jak zupa pomidorowa, czyli żeby wszyscy ich lubili, a tak się nie da. Nigdy nie przypadniecie do gustu wszystkim i najlepiej być sobą, bo wtedy przynajmniej wiecie, że jesteście jakkolwiek autentyczni i żyjecie w zgodzie ze sobą, a udawanie czegokolwiek jest bez sensu. I Anna Przybylska nie bała się mówić o tym, że ma wady, że nie zawsze też sama cieszy się z tego, jak wygląda jej życie. Mam kilka historii za sobą, a one są okrutne. Za coś takiego idzie się do piekła. Pocieszam się, że każdy ma taką ciemną stronę siebie. Ja niestety też ją posiadam i bardzo się wtedy nie lubię. Ale aż trudno sobie wyobrazić, o co chodziło, bo aktorka naprawdę wiedziała, co w życiu jest ważne. Mimo młodego wieku zdecydowała się na założenie rodziny, która zawsze była dla niej na pierwszym miejscu, bezsprzecznie. Aniuś jest niegrzeczny, przeszkadza mi w nagrywaniu. Także musiałam zrobić przerwę na kizianie. Och, tak. Tak. I nie zważając na to, czy jej gwiazda będzie coraz bardziej blednąć, wybierała zawsze to, żeby w domu najwięcej czasu spędzać i żeby ta rodzina nie miała wątpliwości, że faktycznie zawsze będzie dla niej najważniejsza. I choć z Jarosławem Bieniukiem, z którym udało jej się stworzyć rodzinę, nigdy nie zawarła związku małżeńskiego, mówiła o nim mój mąż. I oczywiście wiele osób myślało, bo taki jest stereotyp, że to kobieta ciągnie przed ołtarz, a facet to się zawsze zapiera.
że to właśnie Jarosław nie chciał się Ani oświadczyć, jednak jej rodzina wspomina, że prawda była zupełnie inna. Siostra mówiła, że Ania powtarzała: ja już jednego męża miałam, ja wiem, jak to smakuje. Z chwilą założenia obrączki wszystko się zmienia. I sama w rozmowie z dziennikarką opowiadała: wiesz, jakie to cudowne być z kimś tak bardzo bez reszty? Każdemu życzyłabym takiego partnerstwa jak nasze, takiego kibicowania sobie, radości, z jaką reagujemy na swój widok. Potem żartowała: i po co ja mam szukać kogoś innego? Przecież mój Jarek jest debeściak. Nie da się go z nikim porównać. Dobry, przystojny, pięknie umięśniony. Noszę przy sobie jego zdjęcie. Jeśli mam jakąś pokusę, to wyjmuję je i myślę, a gdzie tam tamtemu do Jarka? I faktycznie widać było, że ta codzienność, dom, rodzina to jest to, co sprawia jej największą przyjemność. W rozmowie z Vivą tak opisywała swój normalny dzień. Kiedy Jarek wraca z treningu, w domu może zapomnieć o całym świecie. Kładzie się na kanapie, dzieciaki z nim baraszkują. Przyglądam im się z poczuciem wielkiego szczęścia, że udało mi się zbudować coś wyjątkowego. Mama Ani wspominała, że kiedy tylko Ania poznała Jarosława i zdała sobie sprawę, że jest to według niej idealny materiał na przyszłego ojca, to zaplanowała, że będzie z nim mieć czwórkę dzieci. Z tego powodu magazynowała ubranka po dzieciach w garażu, nie pozwalała ich nikomu rozdawać, chyba że pożyczać, ale i tak martwiła się, że wrócą uplamione marchewką. Natomiast droga do tej rodziny nie była taka łatwa. Aktorka dwukrotnie poroniła. Za pierwszym razem ciąża była już mocno zaawansowana, piąty miesiąc, a Ania bardzo straty przeżywała i bardzo się bała o następne ciąże. Postanowiła, że na ich czas zawsze będzie robiła sobie przerwę w pracy. Stało się to zasadą, o której wiedzieli wszyscy. Przybylska nie pracuje w ciąży, nie ma sensu dzwonić, mówiła jej mama w książce. Z domem wiązała wiele nadziei i trochę odstawiała swoją karierę na boczny tor, właśnie z powodu ciąży, ale również tego, że miała nadzieję, że kiedy jej partner skończy karierę sportową, to ona będzie mogła swojemu zawodowi oddać się na sto procent, a on przejmie obowiązki domowe. Przez to, że wiele osób wiedziało, jak świetnie realizuje się w domu, że jest czyściochem, że nawet po pani do sprzątania poprawiała, prasowała, prała, gotowała i lubiła to po prostu. Uważała, że nikt tego nie zrobi lepiej. Dostała propozycję, by poprowadzić program Perfekcyjna Pani Domu, który ostatecznie prowadziła Małgorzata Rozenek, ale nie zdecydowała się, podobnie jak w przypadku jurorowania w programie Mam Talent. A inne jej znaczące role wspominała chociażby siostra. sto procent Anki było w filmie Bokser. Pacuła, którą grała Anka, nie była wcale pacułą, to była Przybylska dwa. sto procent jej osobistych przeżyć, doznań i bólu. I pewnie jeżeli śledziliście życie Anny Przybylskiej, to dobrze pamiętacie jej wojnę z paparazzi. To jest właśnie nawiązanie do tego, że media się zmieniały z początku odcinka.
Bo Anna Przybylska zorientowała się, że jest bardzo często śledzona, że paparazzi przyjeżdżają do Gdyni, by pokazać normalne życie Przybylskiej. Ona się na to nie godziła. I też często czytam komentarze, że no tak, no zarabia tyle kasy, jest popularna, no to takie są minusy. No nieprawda, bo aktor powinien udzielać wywiadów, powinien być dla mediów, dla swoich fanów, ale w momencie pracy zawodowej. To jest takie gadanie, tak jak wy byście mówili, że po robocie, jak już z niej wyjdziecie, to ktoś ma was prawo o nią, o nią ciągle pytać i przychodzić do was do domu i gadać o tej robocie. Cały czas tak naprawdę musielibyście ponosić konsekwencje tego, jaki zawód pełnicie. To nie jest do końca tak. Czuła się zaszczuta przez prasę, wielokrotnie składała zawiadomienia na policję, a później również nagrywała paparazzi i wstawiała ich na swój Instagram. Wiele osób mówiło, że to nie jest dobre zachowanie, że to jest przesada. Nawet niektórzy paparazzi wytaczali jej sprawy sądowe za to, że ona ich wizerunek pokazała w mediach społecznościowych. No niezła to jest hipokryzja, co? Niestety służby niewiele jej pomogły, bo zawsze słyszała, że to jest niska szkodliwość czynu. I wszyscy myśleli, że trochę właśnie może jej odbija, ale nikt jeszcze wtedy nie wiedział, że ona już zmagała się z chorobą. Może na początku sama o tym nie wiedziała, ale później się dowiedziała i tym bardziej nie chciała, żeby ktoś z buciorami właził w jej życie. W pewnym momencie nawet jej siostra mówiła, że przerodziło się to w pewną obsesję. Ale właśnie tak jak już wam powiedziałam, trzeba teraz trochę powiedzieć o chorobie, bo pani Ania po, z powodu tego, że kilka bardzo bliskich jej osób odeszło z powodu choroby nowotworowej, również jej ojciec, bardzo się badała i dbała o siebie, prowadziła zdrowy tryb życia, bardzo dużo ćwiczyła, również zdrowo się odżywiała. Ale cały czas coś nie dawało jej spokoju i uważała, że coś jest z nią nie tak. Jej siostra, która pracuje w szpitalu, ją uspokajała. Anka, ja pracuję w tym zawodzie nie od dzisiaj. Na niektóre choroby naprawdę trzeba sobie zasłużyć, ale mi naprawdę coś jest, ale boli cię? No nie, jesteś po prostu za chuda. A ona tak szukała, aż znalazła. Początkowo jednak, kiedy wykryto u niej zmiany, myślano, że to nic poważnego. Na pewno nic poważnego. Mogła być operowana za dwa tygodnie, ale miała jakiś projekt do dokończenia. Po operacji lekarz powiedział: mam dwie wiadomości. Jedna jest taka, że zmiana została całkowicie wycięta z marginesem, a druga, że wnioskując z koloru, kształtu, konsystencji, nie jest to zmiana łagodna. Od tego momentu żyła jeszcze osiemnaście miesięcy. Ale jak jej siostra przekonuje, to i tak był cud. Myśmy myśleli, że komu jak komu, ale jej się musi udać. I dlatego też wiele osób, jeszcze nie wiedząc o tym, że jest chora, Bo ona na początku w ogóle się do tego nie przyznawała, właśnie ponieważ chciała chronić swoją prywatność, mówiło, że przesadza, ale jej menadżerka jej nie stopowała. Chciałam, żeby żyła tak, jak czuła, że chce żyć. Nie stopowałam jej, gdy walczyła z paparazzi. Ludzie uważali, że zwariowała, bo nikt nie wiedział, że jest śmiertelnie chora i musi odreagować. Ale później, kiedy właśnie robiono jej zdjęcia przed szpitalem i do mediów dotarły informacje, że Przybylska najprawdopodobniej zmaga się z chorobą, zrobiło się w tym temacie jeszcze gorzej. Paparazzi czekali pod szkołą dzieci, wchodzili na oddziały szpitalne i ponieważ sama wiedziała, że jest narażona, jest w grupie ryzyka, ponieważ ma przodków, którzy zmagali się z nowotworem, sama tak mówiła. Badam się dlatego, że jestem mamą trójki dzieci i chciałabym ustrzec się przed chorobą. Wiadomo, że schorzenia wcześniej wykryte można skutecznie wyleczyć dzięki profilaktyce. Możemy skutecznie przedłużać nasze życie. I przyznacie, że tak odpowiedzialna osoba nie powinna chorować na raka, który jest prawie nieuleczalny, bo właśnie taki jest rak trzustki. Właściwie zachorowanie na niego jest prawie wyrokiem. I tak też wielu lekarzy postrzega tę chorobę jako sytuację bez wyjścia. Mimo to pod koniec lipca dwa tysiące trzynastego roku przeszła operację usunięcia guza trzustki w gdańskiej klinice. Potem leczyła się w Szwajcarii. Była bardzo zdeterminowana, bardzo wierzyła, że komu jak komu, ale jej się uda, bo zawsze uważała się za szczęściarę. Marzyła o tym, by zobaczyć, jak dorastają jej dzieci. W ostatnim udzielonym przez siebie wywiadzie dla magazynu Viva powiedziała: Uważam, że wiele w życiu osiągnęłam i nie mam tu na myśli karierę, ale moją rodzinę, moją najpiękniejszą rolę, jaką do tej pory zagrałam. Nigdy to, co stworzyłam zawodowo, nie dorówna temu, jak jestem dumną matką trójki dzieci i że to są kochane dzieciaki. Ostatni czas swojego życia wykorzystała na kontakt z Bogiem, który, jak sama przyznała, wcześniej zaniedbała, a z Bogiem na nowo się zaprzyjaźniła. Teraz znów się kumpluję z Panem Bogiem, nie narzucam nikomu mojej wiary i nie manifestuję jej. Po tych spotkaniach z Bogiem jest mi naprawdę o wiele lżej i myślę, że dostałam swoją lekcję od Niego w jakimś celu, po coś. I na początku, kiedy ktoś bliski jest chory, przynajmniej tak sobie to wyobrażam, każdy ma nadzieję, że będzie dobrze, że z tego wyjdzie. W przypadku tej choroby dwa procent ludzi zaledwie dożywa do pięciu lat. I siostra pani Ani powiedziała, że na początku oni mieli nadzieję, że ona będzie w tych dwóch procentach, ale kiedy widzieli, jak choroba postępuje, to marzenie jednak trochę schodziło na dalszy plan. W każdym badaniu wyglądało to coraz gorzej. Wiedziałam, że ona z tego nie wyjdzie. Nie wiem, czy się odbudowałam, ale zaczęłam robić takie rzeczy, o które bym siebie nie podejrzewała. Ona ludzi zawsze nakręcała, wyznała Agnieszka, siostra Anny Przybylskiej. Zawsze z planów zdjęciowych chciała wracać do domu, bo w nim czuła się najlepiej, dlatego też zdecydowała, że leczenie również będzie przebiegać w domu, w Gdyni, w otoczeniu rodziny i przyjaciół. Jak mam chorować, to u siebie, jak żygać, to też zdecydowanie u siebie. I faktycznie już wtedy rozpętała się Taka medialna burza wokół Anny Przybylskiej. Pamiętam też, że ja miałam koleżankę w jednej z redakcji plotkarskich. Ja mówiłam, no że wiem, tak, pisze się dużo o tym, że Anna Przybylska jest chora, ale przecież to młoda kobieta, ona z tego wyjdzie. No i właśnie wtedy ta koleżanka mi powiedziała, że najprawdopodobniej już nie, że jest w bardzo złym stanie i tak naprawdę ludzie w mediach to wiedzieli. I co innego wiedzieć, a co innego na to czyhać. I w pewnym momencie Anna Przybylska przeczytała w internecie o tym, że nie żyje. Ktoś dostał jakiś niepotwierdzony cynk i opublikował taki artykuł. Wyobrażacie sobie to? Do Jarka dzwonią z tabloidu. Anka mówi, daj, ja odbiorę. Po drugiej stronie cisza. I potem niepewne pytanie, pani Ania? Tak, to ja. Pozdrawiam z zaświatów. Ona się nie poddawała i ciągle walczyła, że będzie w tych dwóch procentach osób, które z tej choroby wyjdą albo chociaż długo pożyją. Ale był jeden moment, który tę nadzieję jej nieco odebrał. Miała nadzieję na eksperymentalne leczenie w Stanach, ale pewnego dnia przyszedł do niej mail, że do tego leczenia się nie kwalifikuje. Z przykrością zawiadamiamy, że nie kwalifikuje się pani na dalsze leczenie. To odebrało jej ostatnią pozytywną myśl. Odeszła piątego października dwa tysiące czternastego roku po długiej walce z nowotworem trzustki. Miała trzydzieści pięć lat. Jak przyznają jej bliscy, nie sądzili, że tak wiele osób będzie opłakiwało Annę Przybylską. Owszem, była lubianą aktorką, ale to, jak bardzo dużą sympatią obdarzyli ją wszyscy i jak też jej fani nie godzili się z tym, co się wydarzyło, z tym, że zostawia trójkę dzieci. Do dzisiaj na przykład mi serce się łamie. Każdy chciał pamiętać ją jako dziewczynę z sąsiedztwa, która zarażała uśmiechem i pozytywną energią. Ludzie wciąż pamiętają i przykładem jest chociażby ten odcinek i to, ile próśb o niego od was dostałam, ale również to, że zawsze w urodziny Anny Przybylskiej, a także we Wszystkich Świętych, jej grób jest obstawiony świeczkami, kwiatami dookoła. Także właściwie trudno tam już coś wcisnąć. Jej mama także mówi, że do dzisiaj spotyka się z wieloma objawami sympatii. W książce kondolencyjnej wyczytuje, że ona była niezwykła. Latem szczególnie przychodzi mnóstwo ludzi. Czasami ktoś do mnie podchodzi i pyta, czy to ja jestem mamą Ani i czy może mnie przytulić. Mówię, że też chciało się Państwu przyjechać, a oni, że nie wyobrażają sobie nie być na grobie Ani. Wiele osób widzi też Anię w jej córce Oliwii, faktycznie jest trochę podobna, ale jak przekonuje siostra, to właśnie Szymon, drugie dziecko Ani, jest ponoć jej naprawdę wierną kopią, ponoć ma bardzo podobny charakter, z wyglądu jest również podobny, podobno nawet palce u stóp ma takie same, także być może jeszcze, jeżeli odziedziczył również talent, to wyrośnie nam aktor, ale wiadomo, że nie wiadomo, jaką drogę oczywiście zechcą wybrać dzieci. Wiem, że pewnie ktoś tutaj będzie oczekiwał ode mnie komentarza na temat tego, co z rodziną Ani działo się później.
co działo się z jej partnerem Jarosławem Bieniukiem przez kolejne lata, ale ja tego nie zrobię, bo to nie jest e, związane z Anią. A ten odcinek dotyczy właśnie Ani Przybylskiej, więc również proszę Was w komentarzach, byście e, na ten temat nie pisali, bo bardzo dobrze wiecie, jakie miała podejście do tego Anna Przybylska i jeżeli prosiliście mnie o odcinek właśnie taki, który będzie ją wspominał i będziemy mogli z szacunkiem do niej ponownie zatęsknić, to nie róbmy niczego, czego ona by sobie nie życzyła. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za to, że dotrwaliście ze mną do samego końca i jeżeli tak było, to koniecznie wpiszcie tytuł filmu, serialu, z którego najbardziej pamiętacie Annę Przybylską, który był Waszym ulubionym. Bardzo chętnie sobie poczytam. Zapraszam Was również na Facebooka, do grupy Przyjaciele kanału Pauli Rodak, na serwisy streamingowe, abyście wysłuchali podcastu Historie Gwiazd, który również dla Was tworzę. Jestem też na TikToku, gdzie są ciekawostki o gwiazdach, takie krótkie i moje komentarze do showbiznesowej rzeczywistości, a także na Instagramie, także naprawdę jest tego sporo do wyboru, do koloru. Nie zapomnijcie subskrybować tego kanału, bo to bardzo ważne, byście wiedzieli, co przygotuję dla Was już niebawem. A teraz pędzę, żeby właśnie coś fajnego jeszcze dla Was zrobić. Dziękuję Wam serdecznie za dziś i oczywiście do zobaczenia. Cześć!